Siema, siema, widzę, dzisiaj gramy w 99 Nocy w lesie, ale z randomami. Mamy w sobie dobrą ekipę. Bez Antka. Nie wpuścili go. Co?
Siema. Co?
5 osób!
Jak ty dołączysz na mój serwer? Jak?
To ty właśnie się dołączyłeś.
Nie!
Zabieraj się z mojego drzewa!
Ja nie dołączyłem. Ej, dlaczego drzewo jest w ścianie?
Węgiel!
Ese, bo chcę, bo się jest złe.
A!
O, widzę kosmitę.
Byłem koło niego.
Zbieram go. A idziemy dzisiaj do UFA? Tak czy nie?
Wszyscy idą, ja idę. Sami idziemy, ja nie idę. Ja idę do wieży. Mam wieżę na start. Na końcu mapy.
Widzę.
Jest daleko.
Nie, wcale nie. Umarłem po prostu z głodu. Śmietnik oblabowany. Myślałem, że tam będzie kąsek do zjedzenia i umarłem. Co ty masz?
Co mam? Lepszy worek.
No to ja też będę miał. Może nie. Nie. Tomek znalazł.
Utknąłem w studni. Przed chwilą.
Wcale nie.
Wiesz, gdzieś jakieś drewno?
Nie, ale znalazłem samolot z trzema węglami.
To zabieraj.
Rozbity. No i ze skrzynią.
Mapa?
Bandagę. Lecę do was podpalić ognicho.
Biegnę tak do ciebie.
Tam jest ten samolot. Ale wilk się go nie wziął.
Nie ma się czego bać, Deerman nie atakuje.
No w tej nocy tylko. Niech będzie Dawid widział.
Lepsza siekiera mi wypadła.
No. Gdzie Misiek? Nawet dobre galasy nam się trafili. O, tu. Siema.
Węgiel.
Siema. Ała. Coś ma rewolwer.
Ja co chwilę zapalam latarkę. I znajduję ciekawe rzeczy dzięki temu.
Ja skarb znalazłem ziemię taką. Skarb w tamtą stronę. Pewnie nie będę.
Mapę odkryłem całą. Prawie. Większość.
A ja znalazłem.
O nie, wilk mnie goni.
Ja dziecko znalazłem.
Idziemy po nie razem?
No i skarb.
A tak. Ja cię ratuję od wilka. My z wilkiem tańczyliśmy.
Tu jest dużo fajnych dresów.
Ja z wilkiem tańczyłem.
Tam jest dziecko, ale jest jakaś mniejsza ode mnie.
Ja zostałem sobie jedno miejsce wolne.
Ja nie. Nie, nie sulaj tak budkami, bo nie mogę wszystkie skarby wziąć.
Co masz?
Moje paliwo.
A paliwo koło nas leżało. Ja mam spira.
Węgiel.
Gdzie Kid?
No tu koło nas.
Ano?
Mam pomysł. Ja ich Jest, jest! Jest! Pozbywamy się większy. Antek, masz bandaż?
Tak.
Ulecz mnie, błagam. Rozsypałem się. Przez normalnego wilka. Tutaj. Tylko uważaj na wilka, zabij go.
Zatańczy ze mną kiełbasę mały smrodek, ej.
Już, ulecz mnie szybko.
Bo my nie mamy bobuksów.
Nie. Ale nie zabieraj mi ich rzeczy, dobra? Nie.
Ej, jeden wilk nam został.
Wiem, dzięki mnie. Mogę ja dziecko zabrać do wora?
A mogę ja, bo ja nigdy nie zabierałem.
Nie, to jedynie miejsce.
Moja skóra wilka. To leży. Iść tam.
Skrzynia. To jest.
Przez węgiel pójdzie. Są skrzynia.
Lepszy wor. Zostawiam. Biorę staka i spadam stąd.
O! Spin. Włósnia. Ja mam po polsku i mówię węgiel.
Oni jesteśmy samymi babami.
No. King Kong. O! Mam skrzynkę na boisku.
O!
Noc się zbliża.
Tak.
Ale ja mam latarkę. A drugiej nocy nie przychodzi dziad mały. No znowu dobra torba. Idziemy zaraz do ufolutków. Ej, ile baterię dostałem!
Uuu!
Wiesz, jak dostać baterię do latarki?
Jak? Jak?
Musisz mieć zapaloną koło tych pierdków włączonych. A, pojawił się! Ziomek.
Ja go walę z siekier. Ile on...
Ze mnie się pojawił. No i się więcej nie pojawiaj. Krzysiu. Miau, miau, miau. Miau, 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 miau.
Ja muszę sobie dziękować za to, że niszczyłem nam ognisko. Nastawiam kolejny kolor.
Patrzę tak, mamy tu szopkę. O, z gościem budujemy bezpieczną bazę. Patrz, ile mamy szopek.
No. Trzeba dużo śrub znaleźć na pewno.
Tak, śruby to cel tego odcinka.
O ja.
Co?
Jestem bardzo głodny.
To chodź do mnie, ja mam mięso.
Ja mam jednego kalota.
No.
No i tyle.
Ale też trzeba zapalić.
Umieram.
O, karoty.
Umieram.
Przynieść ci? Chodź na ognisko. Chodź tak na ognisko.
Dwa kaloty mi nic nie dały. Króli sałata.
Moja była.
Wiem, ale i tak trzeba.
Ja zwiedzę mapę. Żeby zdobyć śruby.
No i...
Zbuduję łóżko. I wiesz jeszcze?
Może jest to dobry crafting.
Ty! Niedźwiedź!
No właśnie, on zadaje do spalenia. Taki co wisi?
Tak, ja go mam. Jego ciało. I skrzynia.
Muszę zobaczyć.
Gonią mnie kultyści. I strzelają we mnie. Z kilometra.
Idę tam. Idę tam.
Jest tam ich kilku. I to szkuszą na dodatek.
Wiem, widzę. A nie, nie idę. Nic, tylko to i to. O! Jestem głodny, umieram.
To i ja zabieram królika szybko ci. Chodź szybko na ogniska.
Zjadłem tylko dwie jagody.
Chodź na ognisko.
Idę. Biegnę. Tu mnie wilk goni. Jestem!
Gotowane mięso ci dam. Ja zjadam jagody. Stos drewna mam.
Ja królicą łapę dropnąłem.
Mam cały stos drewna piękny.
Alpha Wolf.
O, jedna osoba nie żyje.
Dziewczyna. I noc jest bliżej.
Zaraz my sami zostaniemy. Bo jedna osoba z nami żyje. Nie. Nie jedna. Dwie.
No bo właśnie ona umarła.
Przecież w pięciu gramy. Jedna.
Tak. Zostały trzy, bo jedna się rozłączyła.
A. Ja kraftuję te, dobra? Kraftuję te rzeczy, dobra?
Nie, ja craftuję szybko, dobra?
Dobra. Mogę taką półkę? A nie to sopkę, tylko półkę?
Postawić?
No.
Ja postawię ci z komputera twojego. A masz jedzenie?
Zjadłem. Ufale są.
Dobra, widzę. Wróciłam.
Ufale są. Popatrzcie na niebo, co się dzieje. Ej, jedna spada! Spadają. Spadają blisko nas.
One zawsze są pod koniec.
Uf. Tu jedno się gdzieś rozbiło. Idę zobaczyć, co tam się dzieje.
Nie! Umrzesz! Jak się już nie uratuję, nie mam bandaży.
Ale ja idę... Tak gdzie? A, są! Widzę. Widzę. Ich.
Ja biegnę.
Ona tam idzie.
Ja idę po meble.
Umarła.
Nie,
Prawie umarła.
ci źli nadchodzą.
No i kosmita przyprowadziła nam do ogniska. Pokonała!
A ja mam węgiel. Skrzynia. Z kanistrem.
Ona mi zabrała skórę wilka.
No tam jest jeszcze jeden. Uważaj, bo kosmici mają te pistolety. To tak robią. Pipa, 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 pa, pa, pipa.
Masz jedzonko?
Nie.
Pozbyłem
Może coś tylko zgniłe.
się królika.
Kolejni kosmici. Skarb kosmita.
Wiesz, gdzie jest jakaś śruba?
No i widzę mnie ten kosmita zabija, nieważne.
Nie, niech ci nie zabija, Antek.
Nie. I tak będę grał w co innego. A! Stella do mnie!
Mam domek na drzewie.
Stella do mnie, kosmita!
Jestem w domku na drzewie.
Ona idzie znowu do kosmitów. A ja będę przechodził koło kosmitów.
Jesteśmy zaatakowani, a jedzenia nie mam.
Klata! To i to już. Szukam Sir Alpha Wolfa.
Mam mega dużo podpały. Oj.
Skąd on ma ten pistolet? Kapisony. Kto zabrał kapisony?
Ja!
Bo ty masz rewolwer?
Tak.
Skąd?
Z domku na drzewie, ze skrzyni.
Podszedłem do Ten Dirman stał. Robił poza FK. Co się z tym stało?
Nie wiem.
Z ciebie wyszedł kosmita. Ja cię spaliłem, Antek. Dobra, widzę, to będzie na tyle w tym odcinku. Pa, pa, widzę.